Ciao a tutti, witajcie na moim kanale Kuchni Włoskiej Mangiare u Ewki. Mangiare po włosku znaczy jeść. Co ja będę dzisiaj robić? Ja dzisiaj przygotuję wspaniałą pieczeń faszerowaną kalafiorem, ale jak to robimy, to zaraz zobaczycie. I zanim przejdę do przepisu, to Ciebie serdecznie zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do udostępniania, do lajkowania i zapraszam też na bloga. Idziemy robić tą pieczeń. Andiamo! No i słuchajcie, do przygotowania tej mojej właśnie pieczeni z niespodzianką będzie potrzebne. Tutaj mam mięso mielone wieprzowo-wołowe, gdzieś tak 600 gram. Do tego mięsa wrzuciłam, wbiłam jedno jajko, dodałam pół łyżeczki papryki słodkiej, no 1/4 łyżeczki ostrej papryki, tutaj takie przyprawy ziołowe śródziemnomorskie, to tak pół łyżeczki dałam, trochę pieprzu dodałam mielonego, pieprz to jest właśnie ziołowy, i jeden ząbek czosnku pokrojony w kosteczkę i trochę dodałam bułki tartej. To wszystko wyrobię i jeszcze wleję ciut wody, żeby nie było mięso takie suche. Później do środka dodamy kalafiora, którego zaraz przyprawię. Tutaj mam 1/4 kalafiora, ja wiem, ile tutaj będzie, ja wiem, no tak można powiedzieć, że z 200 gram ugotowanego kalafiora. Do środka do kalafiora dodamy garść pietruszki pokrojonej drobno. I tutaj mam, zobaczcie, ser parmezan, parmigiano utarte, no to taka duża garść. I to wszystko wymieszam z moim ugotowanym kalafiorem. A jeszcze nam będzie potrzebny ser w plasterkach, jedno opakowanie, no to już dalszy proces zobaczycie. No i bułka tarta, żeby obtoczyć naszą pieczeń. No i taką brytwankę sobie tu przygotowałam, wyłożyłam papierem i piekarnik nastawiamy, kochani, na temperaturę 190 stopni. I będziemy piec, ja myślę, że koło godziny. I tutaj już dodałam tą pietruszkę pokrojoną. Dodam jeszcze trochę soli, chociaż kalafior był gotowany z solą po pieprze. Momento. I teraz dodamy mój ser. Wszystko to wrzucimy. Ok.
Dobra, i teraz, kochani, trzeba to wszystko zamieszać jakoś, żeby nam się połączyły te składniki trochę. Ser z naszym kalafiorem. Ok. W ogóle wszystkich moich widzów zapraszam serdecznie na mój kanał. Na moim kanale znajdziecie wspaniałe przepisy z kuchni włoskiej, ale też i z kuchni polskiej. Także na playliście znajdziecie, o może wezmę tak rękoma to zrobię. Na playliście znajdziecie właśnie te wspaniałe przepisy. Ja myślę, że tak o trochę trzeba to pomieszać, żeby i rozdrobnić ten nasz kalafior, żeby on taki nie był, wiecie, w różyczkach, bo to musimy włożyć do środka jako farsz. Ja też mam nowe grupy na Facebooku, grupy kulinarne. Główna grupa to jest Kuchnia Włoska kreska Mangiare u Ewki. Jeżeli zrobicie jakiś fajny przepis z mojej kuchni, to poproszę, żeby wstawić zdjęcie i napisać, jak Wam smakowało. Podzielić się z grupowiczami Waszą opinią, no a także możecie dawać swoje przepisy na tych grupach kulinarnych. Dobra, to już mamy gotowe, kochani. Odstawiamy, a teraz bierzemy się za nasze mięso. Tutaj, jak Wam powiedziałam, te wszystkie przyprawy dodałam. Teraz to wszystko zamieszamy. Musimy to wszystko wyrobić. Już wkrótce ukaże się mój blog. Jestem w trakcie przygotowywania bloga, także jak tylko będę miała właśnie już dodane przepisy na tego mojego bloga, to wstawię linka na dole pod filmikiem i kto będzie chciał w opisie cały przepis, to będziecie mieć w opisie na blogu. Ja dopiero jestem w trakcie robienia tego bloga. Ok, no dobrze, to już mamy tak zrobione, wyrobione. Jeszcze tak, myślę, że troszkę wody bym dodała. Momento. Wezmę szklaneczkę jakąś. O. O. Dosłownie wleję łyżkę wody i tak wyrobię, żeby to mięso nie było takie suche. Można też dodać białego wina, ale ja akurat dodaję wodę, bo mam pod ręką wino, nie mam otwarte, białe wino wytrawne. Dobra, kochani, przestawię kamerkę, już Wam pokazuję dalszy proces. Dobra, tutaj mam tą rytwankę wyłożoną papierem, tak jak Wam powiedziałam. Teraz myślę, że wystarczy mi taki papier. Ok.
Wyłożymy. I teraz, kochani, to wyrobione mięso wyłożymy tu, tylko ja po prostu podsypię to moje mięso najpierw bułką. Tutaj musimy posypać bułkę, żeby nam się mięso nie przykleiło za bardzo do tego papieru aluminiowego. Carta di alluminio, jak ona się po polsku nazywa? Papier aluminiowy, no tak, papier aluminiowy. Dobra, już wyciągam to mięso tu. Ok. Wszystko wyciągniemy. Dobra. Widać, widać. Musimy nasze mięso uformować na taką właśnie pieczeń. Żeby tutaj włożyć ten farsz, to my to musimy naprawdę fajnie rozklepać. Ok. Dobra. Rozklepiemy. O, jeszcze. Miejsca mamy, także nie ma problemu. Jeżeli jesteś właśnie pierwszy raz na moim kanale, to chciałam Ci powiedzieć, że ja kuchnię włoską znam stąd, że pracowałam w restauracjach w samym centrum Rzymu przez 12 lat, a od 90 roku do 2002. Później poznałam męża Włocha, wyszłam za mąż, skończyłam studia, no a od 3 lat właśnie pokazuję przepisy z kuchni włoskiej i nie tylko na kanale na YouTubie. Ale już wkrótce, tak jak Wam mówię, będę miała też bloga. No i dzielę się z Wami moimi opowiadaniami, przeżyciami i różnymi wyczynami kulinarnymi z kuchni włoskiej. Tak to ma wyglądać. Ok. Już jak widzicie, fajnie jest rozłożone. Teraz na to mięso mielone właśnie położymy kawałki sera. Sera żółtego. O, tak sobie położymy. Mam nadzieję, że to jest niepodwójne, bo nie, dobrze, ok. Fajnie taki będzie ta pieczeń taka z nadzieniem kalafiorowym będzie rewelacyjna. No i tu i jeszcze tu damy. Ok, tak, żeby nie wystawało, bo tu później musimy skręcić. Poczekajcie, zrobię sobie fotkę. Już fotkę cykłam na mojego bloga, a teraz wykładamy nasz farsz. Farsz jest doprawiony, tak jak widzieliście. Do farszu dodałam po prostu pietruszkę i parmigiano. I teraz to wszystko musimy fajnie skręcić. No, zobaczymy, jak to będzie nam wychodzić. Dobra, i zabieramy się za skręcanie. To musi być Okej, trzeba przydusić. Zobaczcie, i jeszcze kawałeczek. O, i chyba z tej strony zrobimy. Poczekajcie. Z tej strony będziemy przyduszać, żeby nam się to złączyło. O, ale myślę, że będę musiała jeszcze jeden ten wziąć. Albo w ten papier zawinę, bo to nam się musi złączyć. To nie jest taka prosta sprawa, bo dużo jest tego farszu, ale to trzeba ładnie złączyć, żeby to nam się połączyło. O, nie wiem, czy widać. Widać, widać, dobra. Trochę jest pracy przy tym, ale będą dobre efekty, bo będzie bardzo pyszne. Nie wiem, przybliżę kamereczkę, żebyście widzieli, jak ja to robię. Ok, może podwyższę. O, dobra, oglądajcie. Ja tu się mocuję z tym, no ale nic, trzeba jakoś to sklepać, złączyć. O, jeszcze tutaj. Ok, jeszcze. Dobra. Tutaj na końcu też tak ładnie sobie sklepiemy. No. I tutaj też, żeby ten kalafior nam wszedł. Oj, trochę wychodzi. A, to nic. Zobaczcie, tak wygląda sklepany. Może fotkę strzelę. Dobra, fotkę strzeliłam. I teraz to właśnie jeszcze tak przyduszę. O, zobaczcie. I tak zrobimy, że po prostu mało jest tego papieru. To też będzie. O, widzicie, to by było nawet ok, ale chyba będę musiała wziąć drugie. Poczekajcie, wezmę drugie. Jakoś będziemy się mocować. Ok. Weźmiemy w ten sposób. O, tak jest. O. Chodzi mi o to, że po prostu nasza pieczeń musi być zakręcona, czyli musi być dobrze zakręcona, bo inaczej będzie uchodzić powietrze, a tu ma się tak zrobić, że o, dobra, jest ok. I takie właśnie, taką pieczeń, o, w ten sposób. Taką pieczeń wstawiamy do piekarnika nagrzanego na 190 stopni na godzinę. Ja po godzinie sprawdzę i zobaczę, czy jest ok, czy nie.
Musimy ściągnąć tę folię aluminiową zaraz po upieczeniu, bo ona nam się przyklei do naszego mięsa. Już się trochę przykleiła. Ja to wyrzucę. Jest to wszystko bardzo, ojejku, bardzo gorące. Muszę... Oj. Ja cię kręcę. Czekajcie, bo to mi się tu przykleiło. O. Dobra. Teraz, oj. Dobra. Taką pieczeń musimy pozostawić, żeby nam po prostu przestygła. I przykryjemy, kochani, tą pieczeń przykryjemy ścierką. No tak wygląda z bliska. Jest bardzo gorąca i tak jak Wam mówię, przykrywam ją i pozostawię, żeby ostygła, bo inaczej nam się rozwali, jak będziemy kroić. Tak wygląda ta pieczeń. Naprawdę jest rewelacyjna. No po upieczeniu, tak jak widzieliście, przykryłam ściereczką, żeby ostygło i ostudzone możemy jeść albo na drugi dzień. Ja właściwie to jak ostygło wstawiłam do lodówki i właśnie dzisiaj tak pokroiłam, można zjeść z chlebeczkiem. Albo podgrzać na patelni, zrobić sos pomidorowy i też można coś takiego zjeść. Pieczeń rzymską z niespodzianką. Mówię Wam, jak smakuje. Bardzo dobre. Ojejku, poleciało mi. Naprawdę pyszne. Róbcie taką pieczeń. Przepis znajdziecie pod filmikiem i na blogu. Także zapraszam Was też na bloga mojego, którego niedawno otworzyłam. Zapraszam Was na fanpage i na moje grupy kulinarne i na Instagramy. Linki na te wszystkie strony zostawiam pod filmikiem. Dziękuję bardzo i ciao a tutti, buon appetito, ciao!